Zabytkowe samochody, bicykle, pokazy magii i występy artystyczne młodzieży na sępoleńskim Molo były atrakcjami w czasie majówki w stylu retro, która rozpoczęła cykl letnich imprez w Sępólnie Krajeńskim. Na skwerze przy Molo można było zobaczyć niezwykłe pojazdy z bogatą historią. Niektóre z nich to amerykańskie klasyki motoryzacji.
Jest to dla nas wielka przyjemność, bo my te pojazdy nie mamy tylko dla siebie. My chcemy te pojazdy ocalić dla całego społeczeństwa i po to jesteśmy zapraszani na różnego rodzaju imprezy, nie tylko w miastach, ale także i w mniejszych gminach. Niektóre wioski mają pikniki swoje dożynkowe, także tam jesteśmy, także tam jedziemy. Staramy się w miarę możliwości, w miarę zasobów naszych finansowych pokazać jak najszerszej rzeszy naszego społeczeństwa, jak ta motoryzacja kiedyś wyglądała.
Była także możliwość jazdy na bicyklu. Te niecodzienne rowery przywieźli pasjonaci z Łodzi.
Bicykle są to y, rowery z przełomu tutaj dziewiętnastego i dwudziestego wieku, e, które, które tutaj teraz mają swoją drugą młodość. E, produkujemy je w Łodzi i e, właśnie na tego typu imprezach pokazujemy to, jak te rowery wyglądają inne i jak na nich można jeździć. Jest to, jest to dosyć trudne, trzeba tutaj, że tak powiem, nauczyć się wszystkiego od podstaw. Osoba, która nawet bardzo dobrze jeździ na zwykłym rowerze, tutaj musi, musi wszystkiego uczyć się od początku.
Na letniej scenie sępoleńskiego Mola najnowsze układy taneczne zaprezentowała młodzieżowa grupa z Centrum Kultury i Sztuki.
Don't you know it's not New York City? Okay, Napolita, you wanna be America, you wanna be America.
Tego lata w Sępólnie zaplanowano wiele ciekawych imprez kulturalnych i sportowych.
dziewiątego czerwca będzie na Placu Przyjaźni Dzień Dziecka. Dzień Dziecka w nieco innej odsłonie. Będziemy gościli kosmokwaki, paradę wielkich żurawi na szczudłach. Myślę, że jest to widowisko, które zapiera dech w piersiach i mam nadzieję, że najmłodszym mieszkańcom Sępólna, bo dla nich jest to głównie skierowane, to wydarzenie się spodoba. Oczywiście wzorem lat ubiegłych będą też muzyczne podróże po świecie. Będziemy gościli sporo zespołów zagranicznych. Już podczas Nocy Świętojańskiej będziemy gościli kubański zespół, a więc gorące rytmy latynoamerykańskie.
Przez cały czerwiec na sępoleńskim Molo będzie działało plenerowe kino letnie. Widzowie zobaczą różne gatunki filmów. Od dziesiątego sierpnia rozpoczną się Dni Sępólna Krajeńskiego. To jedna z najważniejszych imprez dla miasta. W tym czasie organizowany jest jarmark Świętego Wawrzyńca. Odbywają się kiermasze, pokazy oraz koncerty. W tym roku dla mieszkańców i turystów zagra zespół Bratanki. Będzie też sporo imprez sportowych. Na zakończenie sezonu letniego zaplanowano regaty Krajna Cup. O puchar będą walczyć samorządowcy z województwa kujawsko-pomorskiego.